Siema, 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 witam was bardzo serdecznie z tej strony PsxManiac w dość nietypowym odcinku, bo jest to drugi odcinek z serii Szybki Vlog. Jako że dwa lata temu zrobiłem kiedyś taki filmik, który właśnie nazwałem Szybki Vlog i tam sobie opowiadałem kilka takich rzeczy, to postanowiłem, że znowu nagram coś podobnego jak dwa lata temu. Też będę to nazywał szybkim vlogiem, bo jest po prostu kilka tematów, których chciałbym poruszyć, z tego względu, że no nie ma mnie ostatnio na Twitchu, nie streamuję, nie wiadomo z jakiej przyczyny, dałem jedynie krótką notkę na Twitchu w historiach, no, że nie będzie mnie na długo. No i właśnie ze względu na to, że mnie nie ma na Twitchu, na YouTubie też, N E S Unboxing rzadko, N E S Gameplay już w ogóle, trzy odcinki były i na tym się skończyło. Między innymi właśnie nagrywam ten filmik tylko po to, żeby po prostu wam wytłumaczyć, o co aktualnie chodzi, dlaczego tak jest i no i po prostu opowiedzieć wam kilka rzeczy odnośnie aktualnie mojego życia i rzeczy, które chciałbym bardzo zmienić. Tak więc myślę, że bez względnego gadania byśmy sobie po prostu przeszli do pierwszego tematu, a głównym tematem i w sumie najmniej przyjemnym będzie to, dlaczego aktualnie nie streamuję. Czy ja odeszłem, czy dalej będę streamował, czy o co chodzi. Powiem wam tak, sytuacja wygląda teraz tak, że aktualnie faktycznie nie streamuję i tych streamów najprawdopodobniej nie będzie jeszcze chwilę. Dlaczego tak jest, moi drodzy? Ogólnie, żeby wam to wytłumaczyć, najpierw bym wam musiał mniej więcej opowiedzieć trochę o sobie. Większość osób będzie o tym wiedzieć, większość osób będzie o tym nie wiedzieć. E, uważam, że nie ma, nie ma czego się wstydzić i powiem wam to otwarcie. Jestem osobą, która ma stwierdzone A D H D. Wiadomo, A D H D w skrócie jest to choroba, w której po prostu nie panujesz nad agresją i między innymi właśnie nad emocjami i o te emocje tutaj się rozchodzi. Uwa- dużo osób może myśleć, że A D H D to jest po prostu choroba, gdzie, gdzie człowiek się łatwo wkurwia, że coś tam i tak dalej. Nie, nie, nie. A D H D ma dużo innych różnych działań, które mocno wpływają na mój rozwój i moje życie. Między innymi właśnie problem z emocjami. To jest ten problem u mnie taki, że o to, to że ja mam A D H D, to raczej też nie, nie trudno zobaczyć, między innymi po streamach. Yy, mówię tutaj na przykład o, o czymś takim, że no ja odpalam streama i po dwudziestu minutach jest tylko rage, pierdolnięcie kurwa ręką w stół i jest wyłączenie streama i trzy godziny streama zrobiłem w dwadzieścia minut, pomimo tego, że totalnie nic nie zrobiłem na tym streamie. Właśnie to jest to, bardzo chciałbym temu jako zapobiec, aczkolwiek jest mi ciężko, nie powiem, że nie. To jest rzecz, której kurwa nie mogę opanować. Nawet jakbym chciał na siłę, to i tak musi tak być i koniec. Ze względu, że ostatnio wydarzyła mi się taka, no, Nieprzyjemna dość y, sprawa w życiu, o której raczej nie chcę mówić i raczej wam nie powiem, to będzie rzecz, której się dzisiaj nie dowiecie. No ale po prostu stało się coś, nie chcę mówić co, przez to, że tak wyszło, a nie inaczej, no ja po prostu kuźwa popadłem w depresję, nie powiem, że nie, tak było. I ze względu na to, że ja praktycznie te dwa tygodnie, co mnie teraz nie było, siedziałem na dupie i nie wychodziłem z domu, a jak już wychodziłem, to zaraz chciałem wracać do niego z powrotem, bo, bo nie miałem nastroju, to stwierdziłem, że no nie ma sensu robić streamu, bo ja bym te streamy robił na siłę, to by było widać, że robię na siłę, bo w ogóle nie czerpałbym z nich przyjemności. Dlatego ja uważam, jak mam się kurwa męczyć i robić coś na siłę, to wolę was po prostu poinformować i tego nie robić, żeby się ogarnąć trochę umysłowo, trochę odpocząć, odsapnąć i będzie git. Ze względu, że mam taką dziwną tendencję, że przykładowo jak coś mi się wydarzy, to mnie to przez tydzień tylko trzyma, nie? Przykładowo coś się stało, z kimś się pokłóciłem, z kimś się kurwa, nie wiem, popierdoliłem mocno, to mam tak, że przez tydzień mnie to boli, za dużo o tym myślę, ale po tygodniu mi po prostu jakby to schodzi i mam totalnie wyjebane. Ale ze względu, że zaczynam się coraz lepiej czuć, coraz bardziej, że tak powiem, chwytam dzień i, i tak dalej, to myślałem, żeby o, do tego streamowania wrócić, moi drodzy, i ja wrócę do tego streamowania. Będę potrzebował jeszcze jednego tygodnia. Dlaczego, moi drodzy? Yy, myślę, że kwestię, dlaczego mnie nie ma, już objaśniłem, to przeszlibyśmy sobie do kolejnej kwestii, która będzie połączona, jakby jedna sprawa będzie połączona z dwoma sprawami. Pierwsza jest taka, że moi drodzy, mamy dziewiąty lipiec, jutro jest dziesiąty lipiec, zlot FAMICON, siedemnasty zlot FAMICON, moi drodzy, mamy to. Po siedemnastu latach zapowiada się kolejny cudowny zlot. Ja już, moi drodzy, się nie mogę doczekać. To jest jutro, a ja kurwa sram pod siebie. Także, no naprawdę, tego nie widać. Co prawda jest, śmieszna sprawa jest taka, że odkąd yy, zapowiedzieli nowy zlot, to ja miałem cały rok wyjebane. Ja w ogóle o tym nie myślałem i miałem to totalnie gdzieś. I mówię, no dobra, zlot to zlot, będę jechał, bo to jest w sumie już u mnie w nawyk weszło po prostu, że co roku muszę pojechać na zlot. Czy na pięć dni, czy na dwa, czy na trzy, co roku muszę tam być. No i ze względu, że mi to weszło w nawyk, to ja po prostu o tym nie myślałem, bo to była dla mnie rzecz normalna. Aczkolwiek tydzień przed zlotem taka zajawa mnie złapała, że to jest głowa mała. Spać po nocach nie mogę. Cały czas o tym myślę. Kurna, głowa mi paruje. No ale to już jest jutro, moi drodzy. Ja dzisiaj właśnie już byłem ostatni dzień w pracy, od jutra zaczynam urlop i o godzinie siódmej wyjeżdżam właśnie z Miemienic i jadę sobie prościutko do Warszawki, dokładnie do Cieksyna, gdzie będzie właśnie organizowany zlot. No i teraz pytanie, co ma to do siebie, że jest jedna sprawa połączona w dwie sprawy. To właśnie to, że przez to, że jadę na zlot, nie mogę streamować, no bo mnie nie będzie w domu.
Ale pomyślałem w sumie, że kurczę, będzie ten zlot i to jest rzecz, która jest w sumie jedną z najważniejszych rzeczy w roku dla mnie. To postanowiłem zmienić parę rzeczy po zlocie. Pierwsza rzecz jest taka. Chcę odstawić kurwa palenie. Może tego nie wiecie, może bądź wiecie. Ja kuźwa jaram jak popierdolony i nie chodzi mi tu o szlugi. Jest to jeden z moich problemów, z którymi nie mogę sobie poradzić w żaden sposób. Pomaga mi to fakt faktem, bo przede wszystkim nie myślę aż tyle, nie mam overthinkingu. Jeżeli wiecie, co to jest overthinking, to overthinking w skrócie to jest coś takiego, że po prostu mia- mieliście sytuację pięć lat temu, że podbijaliście do dziewczyny, wyjebaliście z jakimś tekstem, po czym dostaliście liścia w mordę i wy po dziś dzień cały czas o tym myślicie i macie takie w głowie, kurwa, mogłem w tej sytuacji powiedzieć co innego, dlaczego ja wtedy nie powiedziałem czegoś innego? No i to jest właśnie overthinking i to jest coś, co jest ze mną praktycznie cały czas. Jeżeli nie jestem czymś zajęty, a przykładowo próbuję zasnąć, overthinking. Jeżeli przykładowo siedzę na dupie, się nudzę, nic nie robię, overthinking. Właśnie to jest to zjebane, że mnie to wkurwia na tyle, że ja nie mogę się opanować. Cały czas ten overthinking wjeżdża i nawet jeśli jakbym sobie powiedział nie myśl o tym, to i tak nic to nie zmieni. A właśnie tutaj ten mój durny nałóg mi na tyle pomógł, że po prostu nie, nie, nie odpalał mi się overthinking i normalnie mogłem zasnąć jak człowiek. Ja przeważnie to stosowałem, żeby, żeby lepiej spać i faktycznie mi to w chuj pomaga, bo się nie dość, że się wysypiam, chodzę o normalnych porach spać, po prostu jak wyjdę i położę się na wyrok, to jest i śpię. Tak więc tak. No, ale ze względu na to, że właśnie tu jest też kolejna sprawa poruszona, że właśnie też jest taka lipa trochę w życiu u mnie z finansami, to będzie miało bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o moje odcinki, ale do tego zaraz dojdę. I właśnie to jest to, że właśnie po zlocie, po pierwsze, chcę odstawić, po drugie, chcę wrócić do streamów, bo półka gier się kurwa powiększa, a ja totalnie w nic nie gram. Ja teraz w ogóle, moi drodzy, nie dość, że nie robię streamów, to poza streamami też w nic nie gram. Mówię, Counter Strike raz w tygodniu, żeby sobie wbić dropa. Tyle, ja w ogóle nie mam ochoty w nic grać. Nawet N E S-a sobie nie odpalam, bo miałem właśnie problemy takie, a nie inne. No, ale ze względu, że coraz ostatniej mnie pcha do tego grania, pojawiło się kilka tytułów, które naprawdę bardzo bym chciał pograć. Nie mówię tutaj o nowych grach, tylko po prostu o starych grach, o których nie słyszałem i nagle ją poznałem. Tak więc chciałbym, mówię, wrócić do tych streamów i postaram się po siedemnastym coś z tym zrobić. Jeżeli chodzi o to, no to tyle. A przejdźmy sobie teraz do kolejnego tematu, a kolejnym tematem jest YouTube, moi drodzy. No to w sumie na logikę, jak nie robię streamów i nie siedzę w ogóle przy komputerze, to skąd mam mieć czas, żeby robić jakiekolwiek materiały na YouTube'a, gdzie streamowanie jest o wiele wygodniejsze, bo ty sobie odpalasz streama, siedzisz trzy godziny, po prostu grasz, a jednak robienie materiałów, potem oglądanie ich, montowanie, potem oglądanie tego, co się zmontowało, patrzenie, co się stało, zajmuje o wiele, wiele więcej czasu, przez co, no kurczę, ciężko jest, ciężko, jak ja mówię, nie mogę znaleźć durnej godziny, żeby sobie na N E S-ie pograć, to wy zapomnijcie o tym, że ja wam jakikolwiek materiał zrobię. No N E S Gameplaya wiadomo, nie było dlatego, że nie miałem czasu, N E S unboxingu nie było z innej przyczyny. Kolejnym moim problemem jest problem finansowy. Taki, że pomimo tego, że ja zarabiam te załóżmy od trzy tysiące siedemset do cztery miesięcznie, to mi nie starcza kasy i przez ostatnie dwa miesiące miałem najebane na miesiąc, bo ja mam tak, że jak mi się skończą pieniądze, to pożyczam, a potem na wypłatę oddaję. W jednym miesiącu miałem pięćset złotych długu, w drugim miesiącu miałem aż osiemset złotych długu. No i właśnie to jest ten problem, że skąd się biorą te długi, moi drodzy, te długi się biorą, wiadomo, z mojego nałogu durnego. Właśnie między innymi dlatego, że mam problemy finansowe, takie, że nawet nie mogę sobie pozwolić kupić durnej gry na PlayStation trzy, czy przykładowo czegoś innego. To właśnie między innymi to jest kolejny powód, dlaczego chcę to odstawić, to gówno. Bo pieniądze znikają o tak o. Dlatego, no mówię, kurwa, będzie ciężko w chuj, będzie ciężko w chuj. Być może te streamy będą chujowo przez to wyglądać, bo nie będę mógł ogarnąć kurwa łba. No mam nadzieję, że, że jakoś się to uda. Ja postaram się to rzucić i postaram do was wrócić. I właśnie tu jest taka prośba do was, żebyście, jak już wrócę na Twitche i wy zaczniecie mnie znowu oglądać, żebyście mnie tam kurwa jakoś tam wsparli, bo mówię, ja może jestem kurwa pozytywnym człowiekiem, beka ze mną jest i tak dalej, ale wy naprawdę nie wiecie, jaki jestem naprawdę i uważam, iż jestem bardzo ciężkim człowiekiem, rozjebanym psychicznie mocno. No ale dobra, już nie będę się nad tym rozczulał, bo, bo nie chcę wam tutaj nie wiadomo czego, jakich głupot gadać, żebyście zaraz się nie czuli kurwa źle. Tak więc yy, jeżeli chodzi o to. No i wiadomo, wracając do finansów, N E S unboxingów nie mogę robić ze względu na to, że po prostu nie mam za co kupić tych kartridży. Udało mi się wbić faktycznie pięćdziesiąt kartridży na N E S-a. Zajebiście, cieszę się z tego powodu. Samo w sobie to, że musiałem brać dwie gry na raty, bo nie miałem pieniędzy, żeby to pięćdziesiątkę dobić. Ale mamy to z głowy, jest pięćdziesiątka. Finansowo na razie jest jeszcze tak samo słabo, ale mówię, postaram się ogarnąć siebie i w następnym miesiącu zobaczę, jak to będzie wyglądać. Jeżeli finansowo wyjdę na prostą, to znaczy, że jest dobrze. Jeżeli będzie dalej to samo, no to kurwa będę myślał głębiej, jeżeli chodzi o to. Co do streamów, moi drodzy, jak już kurczę bym miał wracać do was, to chciałbym wam też opowiedzieć kilka rzeczy, jakby to miało wyglądać. Moi drodzy, tak sobie myślę, ze względu na to, że jest teraz bardzo ciepło, praktycznie cały czas mnie nie ma w domu, nie mam kiedy w ogóle tych streamów robić właśnie przez to, że mnie nie ma w domu, to się teraz zastanawiam, jak to połączyć tak, żebym miał i czas dla znajomych, i czas dla was, bo jakby nie patrzeć, i jedną rzecz kocham, i drugą rzecz też kocham. Ale no kurwa, wybierz jedno, nie? No to w sumie wybrałem wychodzenie na dwór, bo w sumie uważam, że jestem na tyle już dorosły, śmiesznie to brzmi, pomimo tego, że oglądają to osoby, które mają powyżej trzydziestu lat, No ale ja uważam, że jestem już na tyle dorosły, że po prostu zacząłem coraz bardziej myśleć o życiu i tak dalej. Może i faktycznie bardziej mnie korci do tego, żeby wyjść do ludzi, wyjść na miasto, coś się pobawić, niż żeby siedzieć w domu i grać. Właśnie i to jest ta rzecz, dlaczego też nie chciałem robić streamów. Właśnie głównie trzy rzeczy. Brak chęci, depresja, no i głupi, durny nałóg, bo jakby nie patrzysz, już nieraz wam wspominałem, że wolałbym nie wprowadzić transmisji będąc pod wpływem, z tego względu, że mogą to obejrzeć totalnie wszyscy, a jednak wolałbym, że, żebym wyglądał normalnie na tych transmisjach, a nie jakiś powykrzywiany ryj i tak dalej, bo jednak no głupie, głupio trochę tak. Może niektórzy mają wyjebane, ale no ja nie mam wyjebane na to. Byłem głupi, że tak robiłem przez ten czas. Mówię, stwierdziłem, że już tak nie będę robił i faktycznie przestałem. Że jak już chciałem, to po prostu albo po streamie, albo przed streamem, tylko wtedy, że już nie robiłem tego streama. No ale mówię, yy, wracając do tych finansów, jeżeli wyjdę na prostą, to będzie dopiero w sierpniu, to wrócimy do zbierania gier na N E S-a. Co do tego powrotu mojego, właśnie chcę wrócić między innymi dlatego, że mamy pięćdziesiąt gier na N E S-a, więc jest w co grać. Moi drodzy, ze względu, że N E S jest w sumie dalej moją ulubioną platformą i ten P S X w nazwie to ja nie wiem, czy się niedługo nie zmieni, kurwa, przypadkiem. Chociaż powiem wam, ciężko. Tutaj bardzo bym prosił was o waszą opinię, co w związku, jeżeli jestem P S X maniakiem, a P S X już mnie nie rajcuje. Czy my, czy ja powinienem zmienić nazwę, czy zostawić taką, jaką mam i dalej robić to, co robię? Bo właśnie to jest głupie, bo ja nie wiem, co w tej sytuacji zrobić, bo mi jest szkoda wszystkich tych lat, których działałem pod nickiem P S X Maniak, bo jakby nie patrzeć, wszystkie te odcinki to było siema, jestem P S X Maniak, a teraz jakby była zmiana nazwy, to mam wrażenie, żeby było ciężko i dużo osób by po prostu o mnie zapomniało, jeżeli bym zmienił tą nazwę. Więc tutaj bym musiał prosić was o poradę, co by zrobić w takim, w takiej sytuacji, bo ja mówię, głównie teraz N E S-em się interesuję i najprawdopodobniej tym N E S-em będę się interesował jeszcze dość długo. Właśnie ze względu na to, że ja ostatnio też się powtarzam, ostatnio wychodzę bardzo dużo z domu i mnie nie ma w domu i nie mam jak tych streamów robić, między innymi przez moje samopoczucie i przez to, że mnie nie ma w domu, to postanowiłem, jeszcze tego nie wprowadzam, ale chcę wam pokazać jaki pomysł. Chciałbym sobie ustalić dany harmonogram właśnie z, z wami, z moimi znajomymi, tak, żebym ja przykładowo danego dnia mógł sobie z nimi wyjść, a danego dnia zostać w domu i robić streama. Żeby przykładowo nie robić tych streamów codziennie, a przykładowo co drugi dzień, albo po prostu robić ich, nie wiem, przykładowo pięć dni w tygodniu, a weekendy mieć wolne. Tutaj musiałbym jeszcze to wykminić. Na pewno nie będę streamował tak, jak streamowałem, to jest pewne. Nie będę tak robił nałogowo, że napierdalam codziennie po trzy godziny.
Nie, będę się starał trzy godziny robić tak raz na dwa dni. Żeby mniej więcej jeszcze, wiecie, skorzystać trochę z życia i tak dalej, bo mówię, moje życie opierało się kiedyś głównie na streamach, to była rzecz, którą kochałem robić, to była moja jakby ucieczka od rzeczywistości, bo jakby nie patrzeć, miałem was, miałem osoby, do których mógłbym się wygadać i tak dalej, więc no kurwa streamowałem i my napierdalaliśmy te streamy jak głupi. Teraz jak mi się troszeczkę życie powywracało do góry nogami, no to jakby nie patrzeć, mam już kurczę kilka innych priorytetów w moim życiu. Już teraz nie tylko streamowanie, a znajomi, jak nie znajomi to w sumie teraz dziwnie to zabrzmi, ale w pewnym momencie swojego wieku strasznie zabolało mnie to, że nie mam dalej dziewczyny i kurwa nie mogę jej znaleźć. I to jest też ten powód mój główny, dlaczego mnie nie było, ale nie będę tutaj już dawał szczegółów, co dokładnie tam poszło. No ale no, no mówię, troszeczkę zacząłem inaczej patrzeć na świat i na życie. No ale jednak kurwa streamy jak kochałem, tak dalej kocham i nie chcę ich porzucać. Tylko chcę jakoś to może zmniejszyć, ale żeby dalej to ze mną było, niż żebym w ogóle się totalnie z tego wycofywać. Ja chciałem zrobić taki szybki, krótki vlog, bo na YouTubie się nic nie pojawia, na Twitchu się nic nie pojawia, a jednak zależy mi na tym, żebyście po prostu wiedzieli, co się u mnie dzieje. Wszystko jest w porządku, zaczyna się powoli układać, tak więc o mnie się nie martwcie. A ja co, no kurczę, będę się chyba żegnał, bo raczej tutaj nic nie będę więcej wam chciał powiedzieć. Jadę jutro na urlop, kurczę, cieszę się bardzo z tego powodu, wybawię się jak nigdy. A wam co? A wam jedynie co, to pozostaje czekać i kurwa, no obiecuję, tym razem obiecuję, ale po siedemnastym się widzimy. Wracam na streamy, wracam z N E S Gameplayem, zacznę działać coś pod siebie, przestanę tyle jarać, ile jarałem. Będzie dobrze, moi drodzy, wszystko się poukłada. Ja byłem PsxManiac, a to był szybki vlog. Trzymajcie się, cześć i do zobaczenia niebawem.